Tegoroczny rajd Barum upływa pod znakiem wody. Już wczoraj podczas ceremonii otwarcia otworzyły się niebiosa, dzisiaj od rana pada właściwie na każdym odcinku specjalnym. Oczywiście dla kierowców to dodatkowe utrudnienie, dla kibiców także. Większość z nich przyjechała na odcinki specjalne wyposażona w płaszcze przeciwdeszczowe oraz parasole. Zgodnie z oczekiwaniami liderem rajdu Barum po pierwszym dniu rywalizacji jest Jan Kopecky. Czeski kierowca prowadzący Skodę Fabię o blisko pół minuty wyprzedza Belga Freddy'ego Loixa także na Skodzie. Trzecie miejsce zajmuje trzykrotny mistrz Polski Bryan Bouffier, jadący Peugeotem dwieście siedem. Po przedostatnim sobotnim odcinku Bryan był drugi, ale ostatecznie zakończył dzień ze stratą zaledwie trzech dziesiątych sekundy do belgijskiej załogi. Prowadzący w klasyfikacji generalnej serialu I R C Fin Juho Hänninen jest czwarty, ale od Bouffier dzieli go zaledwie sześć i siedem dziesiątych sekundy. Bryan, it's Na razie zajmujesz trzecie miejsce, ale do Freddy'ego Loixa tracisz tylko kilka dziesiątych. Jak minął ten dzień?
Oh, you know, it was a very good day. My Peugeot is uh, working.
To był bardzo dobry dzień. Peugeot spisuje się nieźle. Jadę tak szybko, jak tylko można, ale to nie jest łatwe, bo odcinki są dosyć trudne i na asfalcie jest sporo błota. Ciągle padał deszcz, więc niektóre fragmenty były niesamowicie śliskie. Popełniłem dwa błędy, byłem bardzo bliski wypadnięcia z trasy, więc powinienem być bardzo szczęśliwy, że jeszcze jadę. Jutro mamy nowy dzień i obiecuję, że dam z siebie wszystko.
Tomorrow is another day. I will try to push uh, as hard as, as I can.
Najlepsza polska załoga to niespodziewanie Wojtek Chuchała i Ryszard Ciupka ścigający się w klasyfikacji Pirelli Star Driver. Załoga z Bielska jest na trzydziestym szóstym miejscu. Jesteśmy po pierwszym dniu rajdu Barum. Z odcinka na odcinek te wyniki są coraz lepsze. Widać, że powoli się wjeżdżasz w samochód.
Na pewno wjeżdżam, wjeżdżam się w samochód, też, też coraz bardziej ufam swojemu opisowi, gdyż te odcinki naprawdę są piękne, ale są do tego bardzo, bardzo trudne, bardzo techniczne, niesamowicie brudne i dość ciężkie do przejechania szybkim tempem. Już dwa ostatnie odcinki udało mi się w miarę fajnie przejechać, z tym, że na ostatnim pogrzebałem tu szansę na zwycięstwo w Citroenach w polu, no gdzie tam straciliśmy z Rysiem. Na dość, na dość długo się zameldowaliśmy w polu, no i była bida wyjechać z niego tak naprawdę, ale optymistycznie bardzo patrzymy na jutrzejszy dzień i myślę, że tą stratę uda się nadrobić i z jakimś z, z uśmiechem na ustach wrócić jutro wieczorem do domu.
Kolejne pytanie jest następujące. W którym roku zwyciężyłem po raz pierwszy w klasyfikacji generalnej e, w rajdzie zaliczanym do Mistrzostw Polski? Podpowiemy, że było to pomiędzy rokiem dwa tysiące piątym a dwa tysiące dziesiątym.